W kategorii Młodzi w akcji nominowana została Katarzyna Pograniczna.
Otrzymałam dofinansowanie z Powiatowego Urzędu Pracy w Gryficach. Dzięki funduszom europejskim mogłam założyć własną działalność, pracownię muzyczną PograMy. Z wykształcenia jestem muzykiem wokalistą. Dzięki dofinansowaniu mogłam zakupić sprzęt biurowy i muzyczny. Gitary, ukulele, keyboard, kolumnę, mikser. Uczę dzieci, młodzież i osoby dorosłe. Prowadzę zajęcia z emisji głosu oraz naukę gry na instrumentach. Razem z uczniami bierzemy udział w koncertach, warsztatach muzycznych, współtworzymy lokalne wydarzenia artystyczne. Cieszę się, że mogę dzielić się swoimi umiejętnościami i miłością do muzyki.
Współpraca z panią Kasią trwa od około sześciu miesięcy. Jestem bardzo szczęśliwa, że taka pracownia powstała u nas w Gryficach. Pani Kasia jest dla mnie mentorem, który mnie wspiera, pomaga na co dzień w rozwijaniu mojej pasji oraz emisji głosu, który jest potrzebny w mojej pracy nauczycielskiej.
Działalność gospodarcza współfinansowana w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia.